Mówią, że miłość do wnuków jest wyjątkowa, czasem nawet głębsza niż ta, którą darzymy własne dzieci. Prawdziwe szczęście przychodzi wtedy, gdy zostajemy babcią albo dziadkiem, bo wnuki to najcenniejszy dar od losu. Kiedy mała rączka chwyta twój palec, sięga prosto do serca. Mówią, że od wnuków dostajemy pocałunki, jakich nikt inny nam nie daje, i oddajemy im miłość, o której myśleliśmy, że już dawno uleciała. Są jak anioły bez skrzydeł, nowa szansa, najczystsza radość, która na nowo daje życiu sens. Mówią, że przekazujemy im lekcje, które sami zrozumieliśmy zbyt późno i dajemy im wszystko, co mamy, nawet tę miłość, którą uważaliśmy za utraconą. Obserwując, jak rosną, uświadamiamy sobie, jak szybko płynie czas. I dlatego kochamy ich bardziej niż cokolwiek na świecie.